Ech, na bogów. Skąd dochodzi ten odór?
Z bagna? Zajmę się tym!
Chyba ktoś cię jednakowoż uprzedził. Przepadnij!
To nie...
Wybacz mi, zdało mi się, żeś jakąś bagienną ohydą. To znaczy, niewątpliwie bardzo atrakcyjną bagienną ohydą. Masz li ty nową fryzurę? Wygląda iście błotniście, to znaczy kwieciście. No, dzięki Bogom. Walka!
Man-Thing? To teraz pomagasz Kangowi?
Kolejny zbir Kanga? Ten to się nie poddaje.
I my również.
Co, klucze ci upadły, czy jak?
Uwaga, pod nami! Jakaś pomoc? Będzie kwaśny deszcz! Jest pod nami! Jakaś pomoc?
Czy te gałęzie rozsiewają blask?
Tak, też to widzę. Co to jest?
Potem się zastanowimy. Teraz musimy się zająć tym czymś.
Cóż to za rodzaj ataku?
Jakaś pomoc?
Ale z niego twardziel.
Wydaje mi się, że zaczyna już mięknąć.
Patrzcie, to nie byle mrzawka.
Co na litość.
Na bujne brwi Odyna. Neksus międzywymiarowy. Brama do wszystkich er. A więc ta bestia.
To jego straż. Man-Thing jest mi solą w oku, od kiedy wciągnąłem to stęchłe bagno do Chronopolis. Ostatnią, upartą przeszkodą na drodze mego wielkiego planu. A więc brawo. Wasza garstka podołała tam, gdzie zawiodła cała armia wibra żołnierzy.
Czerwony! Kod czerwony! Wzywam wszystkich do bazy! Szybko!
Cisza! Oto jest czas kła i szpona. Oto jest czas wojny. Niech najpotężniejsi powstaną i stawią mi czoła, albowiem udowodnię w tem, że nie istnieje potęga nad Kanga zdobywcę. Nie ma wątpliwości, że ktokolwiek może mi podołać.
Dzięki, fruwajko! Głowa mi od tego pękała!
To nie ja. Coś zakłóca sygnał. I to coś z zewnątrz. Spoza Chronopolis. Za słabe. Nie mogę namierzyć.
Jeśli przekierujemy sygnał do sieci komunikacyjnej posiadłości, wzmocnimy go co najmniej dwukrotnie. Hank, podaj mi ten klucz. Nie. Ten drugi klucz. Ale nadal potrzebujemy emitera jonów ujemnych, żeby to oczyścić. A o takie zabawki nie jest łatwo.
Tak myślę. Wysłaliśmy Star-Lorda i Draxa ze skanerami, żeby zdjęli bioodczyty. Nie można przekonfigurować urządzeń na poszukiwanie emitera?
A cała technologia z przyszłości w Chronopolis dodatkowo nam pomoże.
O, Hank, nie gadaj z pełnymi ustami.
Przepraszam.
Gamora, dasz radę wytropić swoich kolegów?
Z przyjemnością. Rocket, Groot, idziemy.
Jam jest Groot.
Rusz się, stertochrustu, bo nam omszejesz!
Wskazała Dziki Zachód jako ostatnie miejsce pobytu Quilla i Draxa. Dogońmy ich i poszukajmy tego, jak mu tam było.
Jam jest Groot.
Wow. Kangowi może brakować kilku gwiazdek pod kopułą, ale przyznam, widok jest wspaniały.
Jam jest Groot.
Tam chyba jest jakiś salon. Zajrzyjmy i popytajmy.
Jest Groot.
Nexus zniszczony przez Kanga! I to jak donoszą źródła z pomocą Avengers. Oczywiście zrobili to całkiem nieświadomie, ale nie w tym rzecz, ludzie. Ponieważ bohaterowie pokonali strażnika Nexusa, Mentinga, Kang mógł go rozbić w drobny mak i zjednoczyć wszystkie strefy czasowe Chronopolis. To i dobre, i złe wieści. Dobre, bo możemy opuścić Manhattan i sprawdzić, czy gdzieś w okolicy są dobre miejsca na grilla. Złe są takie, że reszta Chronopolis może się teraz dostać tutaj i zacząć sobie urządzać sprawdziany, żeby ustalić, kto ma się zmierzyć z Kangiem. Okej, Avengers, popsuliście, więc jak planujecie to naprawić? Podobno wysłali drużynę na Dziki Zachód, żeby znaleźć źródło mocy do wzmocnienia jakiegoś dziwnego rodzaju sygnału spoza Chronopolis.
Makao!
To nie jest żadne Makao! Oż ty w dziuple kanciarskie to!
No, ale sekundkę. Gamora!
Daj mi swój skaner. Mieliście tu podobno pobierać odczyty.
No tak, totalnie pobierałem, ale Drax znalazł ten lokal, no i była muzyka i...
I tortilla.
Ach. Musimy znaleźć emiter jonów ujemnych. Skaner powinien go już łapać. Teraz się ruszcie i zacznijcie szukać.
Jak to działa?
Widzisz to migające? Jak nie miga, to nie masz fantu. Jak miga...
Ale to kłamie. Niczego nie ma.
Nikczemnicy! Co? Co to jest?
To, mój puchaty kolego, jest nasze zasilanie.
Jestem Modok! Najwyższa forma interfejsu człowiek-maszyna! A co ważniejsze, władza!
Nie w moim mieście.
Czy to jest?
Nie pytaj, dziwny jest ten świat. To dalej!
Proszę, proszę. Mamy przeciwników. 50 tysięcy zielonych pierwszemu kowbojowi, który zakuje kryminalistów.
Zielony? Ale to chyba nie ma nic wspólnego z Gamorą, prawda?
Ach, no to trzeba odłożyć szukanie emitera.
Wybaczcie, zacni kamraci, czy ten chłop właśnie przemówił?
No, czemu zawsze ja jestem tym dziwnym? Wiesz, masz tu też dwójkę kosmitów.
Wybacz mu, ma ciężki dzień.
O, przepraszam więc.
Aha! Już mi się podoba ten elektrowichajster.
Co to? Moje panie! A! Dość! To bardzo delikatny sprzęt!
Teraz mamy okazję. Na niego!
Au! Co to było? Kto śmie atakować wielkiego Modoka?
Noc ulega wyczerpaniu! Czas na krótki antrakt, ale bez obaw. Moi mali przyjaciele chętnie was zabawią. Skąd ta wasza nachalność?
Myślę, że coś znaleźliśmy.
Na to wygląda. Gamora, myślisz, że dasz radę tym mieczem?
Niech was!
Mój fotel zagłady! Czy wy wiecie, jak go trudno naprawić?
Uj! Chyba już ledwo życie w pancerzu.
Ale nie zbliżymy się do niego, o ile... Co jest na tym balkonie nad nim?
Gdzie z tymi dziobami? Poszły! Precz, podły drobiu! Nie potworzy! Wy potwory!
Straciliśmy sygnał.
A co z tym lepszym kapitanem Ameryką?
A co to kogo? Pewnie sprząta niedobitki bandziorów. Chodźmy po ten emiter.
Tam jest Groot!
Super! Okej, wy szukajcie dalej. Ja ocalę dziennik.
Zgoda! Spotkamy się w posiadłości!
Wiedziałem, że skąd znam ten pociąg. Zbieraj się, Arizona Eni. Mamy drani do wyłapania.
Ano mamy, Kid Colt.
Mógłbym się zabrać? Oni mi właśnie zakosili szopa. I jego krzak.
A pewnie, słonko, jak ci nie będzie ciasno.
Ciasno? Pani chyba raczy żartować, prawda?
Nie spadnij, słonko.
O, no!
Wszystko gra, słonko? Chodź, ja ci pomogę.
Dobrze, żeś nie spadł, kolego!
Ta, dobrze. Swoją drogą trochę już nie jechałem pociągiem.
A niech to! Trzeba to będzie jakoś ominąć.
Najwyraźniej. Ej, a w ogóle mógłbyś mi przypomnieć imię?
Colt! Kid Colt! Wedle niektórych poniekąd bandyta.
Co? Ten Kid Colt? Wow! Stary, ile ja się o tobie naczytałem! Wiesz, ja też jestem całkiem legendarnym bandytą. Nazywają mnie Star-Lord.
Wybacz, kto?
No tak.
Pan to masz zabaweczki, panie Star-Lord!
Bywa, że się przydają. To przechodźmy.
O, to nie wygląda na bezpieczne.
Uważaj, Star-Lordzie, żeby nie wpaść w te płonące pierścienie!
Ej, pomóż mi tu. Możesz? Jakże ja ląduję w takich sytuacjach? Kurde, kto składał ten pociąg? Świr jakiś.
Ale co masz na myśli? Przesuń się, złapię żelazko na lasno!
Ha, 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 ha! To twoja ostatnia stacja, Picie Kolcie.
Śmieszne, Corbett, bo moim zdaniem to ty się dziś wykoleisz.
Uuu, pociągowe żarciki. Mogę też?
I dokąd znowu zmykasz, Corbett? Nie ukryjesz się!
O, jak miło, że zajęliście się moim listem gończym. No, tylko kokardki brakuje. Jestem krok bliżej do pełnej kolekcji.
O, no proszę, Misiek nam pomógł.
Tak, podziękowania, prezydent Bear.
Prezydent Bear?
Na razie mniejsza z nim. Ładuj się!
Rany, będzie bolało, prawda? Nie powiem, żeby mi się to podobało.
Przestań kłapać i ani drgnij, partner!
Nie pokonacie mnie! Ja mam Modok i nic mnie!
<clears throat>
Kurczę, Kurczaki.
Jam jest Groot.
Miła grupka.
Ano prawda, ale cukiereczki. Iha!
Jam jest Groot.
Też tęskniłem. Szkoda tylko, że nie zdołaliśmy dorwać tego sprzętu, zanim przeminął z kurczakami.
Znaczy tego?
Szopie, brachu!
Nie.
Gdyby nie twój zapaszek, to mógłbym cię ucałować. Okej, to jak wrócimy?
Aha! A, o, o, o!
O nie. Nie, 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 nie.